Dzisiaj do Berlina na pomiary. Mam też e, pomiar w Poznaniu, <laughs> gdzieś za Katowicami. Tam później nocuję i później jadę do Tomaszowa Mazowieckiego. Sporo, sporo objazdów i pomiarów i ustaleń. E, jestem tu już któryś raz, ale musimy dograć wszystkie szczegóły, żeby projekt, który robimy, jest dosyć kosztownym projektem i musi być wszystko dograne precyzyjne. Więc idę dogadywać jeszcze wszystko z architektem. Zapraszam na kolejnego vloga. Dzień dobry. Witajcie, nazywam się Marcin Kubicki. Już nie wiem, który raz te prace idą swoim tempem, nie chcę mówić, że za wolno, ale po prostu pewne rzeczy były zamówione u mnie zbyt szybko i wszystko stoi i czeka na montaż. A schody będziemy jeszcze dogrywać, jeśli chodzi o szczegóły. Trzy takie kondygnacje, do tego jeszcze tam jakieś schody na beton, jakieś też zabójcze terminy szybkie. No zobaczymy, jak to pójdzie wszystko, ale jest co robić, naprawdę jest co robić. Ale wszystko musi być dograne perfekcyjnie, podpisane przez architekta, żeby nie było, że coś będzie nie tak, a jak jest coś nie tak, to wiecie, co się później może nie zgadzać. Money, money. A to niedobrze dla firmy.
So th- this is this is not so important, but this we we, we have this um, stairs, and then we want to have this.
Aha.
You see, between these two here.
Po rozmowach, znaczy w trakcie jeszcze, to się okazało, że są jeszcze jedne schody czwarte. Czwarte schody zmierzone. Termin zabójczy. Jechałem do Berlina, żeby sprawdzić ekipę, co robią, bo znaczy wiem, co robią, montują drzwi, ale jak mi idzie. Mają dosyć sporo roboty, także zobaczymy, jak montaż drzwi im wyszedł. Mamy nowego członka ekipy, jest Darek. Pozdrawiamy, Darek, jeśli oglądasz. Dobry fachowiec. Państwo wypełniają. To mi się podoba. Tylko nie chcę być Dareczek nagrywany. Co zrobić? Jak żyć? Trzeba to uszanować.
Właśnie już dotarłem do hotelu Tychy. Zobaczymy, jakie będą warunki, ale myślę, że będzie dobrze. Jest naprawdę ok, podoba mi się to, na pewno się wyśpię, wypocznę, a wypoczynek jest dla mnie bardzo ważny. Dzisiaj rano byłem w Berlinie i teraz jestem w Tychach. Byłem niedaleko tutaj mierzyć jakąś budowę i jest już godzina dwudziesta pierwsza. O dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć mam seans i idę dzisiaj na Gwiezdne Wojny, ponieważ stwierdziłem, że dosyć e, napięte ostatnie dni są, tygodnie i jeszcze mam parę stresów związanych z jednym z projektów, w sumie parę projektów, ale jeden jest taki bardzo stresujący, ponieważ pewne rzeczy nie układają się tak, jakbym tego chciał i to nie jest moja wina, ponieważ jakby nie jestem decyzyjny we wszystkich kwestiach, e, jakby robię dla kogoś. Nieważne, bynajmniej chcę się trochę zrelaksować, a relaksują mnie też filmy, dobre filmy. Lubię chodzić czasami sobie do kina i między innymi dzięki temu też troszkę się resetuję. I chciałem troszkę powiedzieć o tym odpoczynku. Odpoczynku, który jest mega ważny w kontekście dalszych działań, które człowiek gdzieś wykonuje. Ponieważ odpoczynek powoduje, że lepiej później myślimy nad projektami, czy nad innymi wyzwaniami życiowymi, które po prostu nas czekają. I taki, <laughs> taki odpoczynek naprawdę jest bardzo ważny w naszym życiu i zapewniam Was, że warto jest czasami poświęcić troszkę czasu, żeby dać go sobie i też czasem zrobić coś dla bliskiej osoby, która jest przy tobie, być może, żeby też troszkę tego czasu miała dla siebie. Każdy jest inny, każdy lubi odpoczywać w inny sposób. Ja między innymi w ten sposób czasem też lubię aktywnie, ale dzisiaj wybieramy tą formę i idę do kina. Także kończę dzisiejszy ten odcinek. Dziękuję za to, że byłeś dzisiaj ze mną w tej podróży i dziękuję za to, że jesteś ze mną. Do zobaczenia niedługo. Pozdrawiam.